Nie jednego mnie. Mnie tam jakoś czyniono czary mary demonizmu jakiegoś z jakiegoś dziada. Widać, któraś coś zagrała gdzieś zajmowała dusza życia, ja się zastanawiałem, medytowałem. Zrobiłem swoje, wszedłem. Wiadomo, zawsze zwycięży Chrystus z Nazaretu. Się mówi, nie mówi się dobro zwycięży. Zawsze zwycięży dobro, tylko zwycięży, zawsze zwycięży Jezus Chrystus z Nazaretu. Bo dla, nie, dla niektórych dobro to diabollo. Dla mnie zwycięży Jezus Chrystus z Nazaretu. Jeszcze słyszałem coś takiego, tak przy, dla przykładu mówię. Ja nie wchodziłem w żadna główka dzieci, bo ja się tak mi robiono, a którzy z którymś, bo mi robił szpiegostwo do oglądania filmów i tak na wniosek. Ja się na to nie godzę. Ja raz się zamadlać, włączyć film, przejść się, zjeść coś, zamodlić się, żeby to szpiegostwo odeszło z mojej głowy. Straż Graniczna też widziała, tam się u nich ukazało na lotnisku też, co robi szpiegostwo. My się na to nie godzimy. Trzeba raportować mowa, słowa i w ogóle obrazek z kościoła najlepiej na głowa trzymać w pracy też. Modli mnie to w paliwo trzymam obrazki i na uszach, i z tyłu głowa, i na głowa. Modlitwa, żeby nie stopowano mnie na drodze do mojego ślubu. Ochroniło mnie to. Którzy grają na konsolach, taka teraz się składa składanka, jak z tym rozpoznaję, co widzę, nie tych, co to mogli być. Teraz też mnie składa dopiero teraz. Którzyś, no bardziej tylko, którzy zagrywali gra, konsola, ty, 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 bo tam mówiła ta Izabelowa coś tam, wiecie, to wszystko da, te iluzje, wizje, to były te schizy zeszłej zimy straszne, to zaburzenia światowe, tutaj były to cały świat, to radiostacje tu zapuszczą sami internetu, posłuchają WhatsAppy, zadzwonią do różnych krajów, co ona o nich myślą, co i jak, co ja wiedzą. Którzy wchodzili w głowę, posyłali coś tam, że rzekomo to tak się dopełnia, coś tam, różne treści, demonizmy, wyjaśnienie, zatajanie, czy prowadzenie do akceptacji. Żadnych błogosławień, tylko rzekomych błogosławień bestii, sekty bestii, czyli do bycia przeklętym, życia w przekleństwie i przeklinaniu i przekleństwie, sami umywając się w spokojeczku, bycia tymi jakimiś takimi anielskimi, w poczuciu, że po prostu są gorszymi ewolucyjnie, za to, że czynili innych gorszymi. I mają to znaczenie, że ciągle tak. Innych czynią gorszymi, zazdrości, że są gorszymi. Za to, że czynią innych właśnie po prostu gorszymi. Pułapka. Tak jakby z pułapki. Zostać w spokoju, przeprosić, zadośćuczynić, wynagrodzić finansowo, tak jak należy, jak ksiądz powie, rozsądzi.
Nie czynić nigdy innych gorszymi. Nie potknuwać, bo to i tak Duch Boży szybciej przelicza i szybciej widzi. Duch Jezus Chrystus to tak obecny w ich w najgłębszych piekłach. I tak tam zwycięża, choćby w postaci, jakim się wydaje w ich schiza wizja, że jakaś demonica czy coś. To i tak Chrystus w tym zwycięża. I obserwuje, i widzi, rejestruje, przekazuje, jak daleko zejdziecie. Nie powstrzymuje, bo już rozpoznał, że już uśmiercały go powielokroć. Idą dalej i dalej, i dalej, i dalej. Później demonice pożegnają takie te. I chronią Chrystusa to też. I którzy jak pasowali się w jakieś dzieci, może, że zagrywali, że tu ten podłączenie, coś tam, któryś ten dziecko tu gra na konsola, patrz jak fajnie ten, tu gra, patrz jaka fajna wizja, ten, a potem ej, może któryś, to przez ciebie nie wyszło mi tam jakieś zadanie domowe, albo kurde, ja miałem jakieś grę, grałem w grę, to jakieś zły byłem na mamę. Powiedziałem, tylko ja takie to nie, <clears throat> już wtedy coś takiego tam wyczułem raz, jak czytałem książkę, kiedy byłem małym chłopcem, czytam, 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 czuję nagle jakaś pętanie jakieś, jakbyś wyczułem, to coś na pętanie, wtedy chłopiec nie wiedząc, nie rozumiejąc o co chodzi, jeszcze w czasach, gdzie takie zaufanie nie miało się, żeby gdzieś komuś meldować, raportować za bardzo. Patrzę, tu czytam książkę, czuję, kurde, co jakby we mnie zerkało, lukało, pętanie, demonizm. Tu czytam, czytam, czytam i stopa. Tu słyszę Grażyna, słyszę te słowa, co ja czytam, coś tam też dziwne. Na głos. Czytam, czytam, czytam i znowu, bo coś mi nie grało po prostu na równo, że bardziej podpowiedź była Ducha Bożego, żeby zareagować, gdzieś pójść, coś zrobić, bo nie mogłem się skupić na czytaniu książki dalej. Tu czytałem, próbowałem to wyobrazić, tu już przeczytałem to, ale i dalej, kurczę, nie pamiętam, bo psychika właśnie opowiadała, żeby pójść reagować, ale próbuję ćwiczyć i czytać. No i nauczyłem się czytać. Czytać, mimo wszystko nauczyłem się czytać, bardziej, że w sensie, że książki niechętnie już czytałem, lektur niechętnie czytałem, bo miałem z tym złe. Którzy mi zadośćuczynią to, że miałem problem w tym w literaturze czytania. Albo bym już wielce edukowanym, po pięknych studiach, pięknej rodzina, wiele dzieci, duży majątek, ogromny, trylionowy, euronowy. Kto? Niepochopnie.